Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump zorganizował wystawną kolację w Białym Domu z okazji wizyty księcia Arabii Saudyjskiej Mohammeda bin Salmana. Wśród gości znalazła się gwiazda piłki nożnej Cristiano Ronaldo.
Anywhere in the world. And I think it's
Przy stole obecni byli także szef Apple Tim Cook, założyciel Tesli Elon Musk oraz prezydent FIFA Gianni Infantino.
the greatest of the
Wizyta księcia była jego pierwszą od 7 lat i nastąpiła po okresie dyplomatycznej izolacji Arabii Saudyjskiej związanej z zabójstwem dziennikarza Washington Post Jamala Khashoggiego w konsulacie w Stambule w 2018 roku.
We can count on 600 billion.
Amerykańskie agencje wywiadowcze uznały, że książę zatwierdził operację, czego sam stanowczo zaprzeczał.
Families are furious that you are here in the Oval Office.
Trump, odpowiadając na pytania dziennikarzy o przestrzeganie praw człowieka w Arabii Saudyjskiej, odrzucił je podczas spotkania z księciem przed kolacją.
Now, who are you with? But he knew nothing about it, and we can leave it at that.
Podkreślił jednocześnie osiągnięcia Mohammeda bin Salmana i ogłosił setki miliardów dolarów nowych saudyjskich inwestycji w Stanach Zjednoczonych.
You don't have to embarrass our guests by asking a question like that.